Jesteśmy właśnie na stadionie imienia Kazimierza Górskiego w Płocku, gdzie miejscowa Wisła rozgrywa pierwsze w tym roku spotkanie w ramach pierwszej ligi. Przeciwnikiem Wisły Płock jest Olimpia Elbląg. Do przerwy prowadzimy 1-0 po bramce Mosarta. W dzisiejszym odcinku pokażemy najciekawsze fragmenty tego meczu, przedstawimy pomeczową konferencję prasową, a także porozmawiamy z zawodnikami. To jest program Czas Wisły 19:47. Zostańcie z nami.
Jako pierwszego ocenę tego spotkania poproszę pana Szymona Szałachowskiego, asystenta trenera Olimpii Elbląg. Ze względów językowych poprosiliśmy po prostu pana trenera o reprezentowanie zespołu gości. Bardzo proszę, panie trenerze.
W dzisiejszym meczu remis zasłużony. Niestety przyjechaliśmy, dla nas niestety zasłużony, przyjechaliśmy tutaj pełną pulę, chcieliśmy ten mecz wygrać i to było widać w grze naszych zawodników, szczególnie w pierwszej połowie. Nie weszliśmy w mecz, taktycznie zespół nie realizował zadań, założeń, które wyznaczył trener i tak to wyglądało. W drugiej połowie przeważyliśmy, byliśmy częściej przy piłce, zdobyliśmy bramkę i myślę, że jeszcze mieliśmy dwie sytuacje, które powinniśmy wykorzystać. Stało się tak, jak się stało, gramy dalej, czekamy na kolejny mecz.
Bardzo dziękuję. Pan Libor Pala, trener Wisły.
No myśmy ten mecz dobrze do niego weszli, mieliśmy ten mecz strzelić więcej bramek, bo jedna bramka jest mało. Ja to tak czułem, że jak nie strzelimy drugą, że może być problem i tak się też zdarzyło. Moi zawodnicy tak w głowach na pewno mieli ustawione, że ten mecz się skończy 1-0, ale to tak piłka się takimi prawami w ogóle nie zachowuje. Ja do siebie mam tylko pretensje, bo widziałem, że jak tam miał uraz Ricardinho w tej pierwszej połowie z początku meczu, to to nie był Ricardinho, grał bardzo słabo. Tak naprawdę przez jego błąd, przez jego niewalkę chłopak nie wybił piłkę po wybiciu po autu i chodzi o to, że ja miałem w połowie taką pierwszą myśl, że go zmienię. Ja go nie zmieniłem. Ja tę bramkę biorę na 1-1 na siebie, także ja myślę, że Jest to mój błąd, że miałem tam dać kogoś innego na tego prawego pomocnika już o połowie, bo widziałem, że Ricardinho nie jest we swojej skórze. Chłopak jest taki, że jak mu nic nie jest, to gra, a jak mu coś jest, to gra słabo. Nie szedł do wszystkich pojedynków na całego, także to ja biorę jako swój błąd. Inaczej myślę, żebyśmy wygrali 1-0 ten mecz spokojnie.
Dziękuję bardzo, proszę o pytanie.
Ja mam na ławce bardzo dobrych zawodników. Ten Petasz, tutaj się mnie kolega pyta, to dlaczego Petasz? No Petasz wszedł, no to tak to ożywił, o to chodzi. Ja przecież nie mogę dać 14 zawodników do gry, jak mi ich sędzia tam nie wpuści. To znaczy dam tylko 10 do pola, a potem na ławce mam trzech bardzo dobrych, których potem mogę zmienić. Gdyby znów dzisiaj nie grał ten, to byście się mnie pytali, dlaczego nie grał tamten. No to tak jest. No. Takie inteligentne pytanie, dziękuję.
Mógł pan skomentować sytuację Ariela Jakubowskiego?
No a Ariel Jakubowski, no jakoś tam jeden z najgorszych w całej obronie. No. I w rozegraniu. To potem dochodzi do tego, że już jak jakoś tam mu nie idzie, no to potem fauluje, że? Także ja się nie dziwię, a to były dwie żółte kartki. Nie ma co. Czerwona zasłużona. My tylko mamy ból głowy, kto będzie grał na prawej obronie, ale ja myślę, że może być ciekawie na wyjazdach. Więcej niż tutaj na tym młocie tutaj. No. Ta trawa nie jest idealna do takiej piłki, co chcemy grać. Musicie na to popatrzeć, że pierwszych 30 minut grali bardzo poprawnie. No. A mieliśmy za 30 minut strzelić dwie bramki. Nie strzeliliśmy, przeciwnik wykorzystał naszą słabość, naszą głupotę. Nic więcej, nic mniej. Jest to zupełnie inny mecz dzisiaj niż były mecze tutaj z Arką Gdynia, z Kolejarzem Stróże, z GKS Katowice. Zupełnie inny mecz. Gdzie my trzymamy piłkę, my chcemy grać, przeciwnik nas kontrolował. No.
Proszę bardzo, jeszcze trener Szałachowski.
Tutaj, panie redaktorze, się z panem zdecydowanie nie zgadzam. Olimpia nie grała głęboko schowana, jak to pan nazwał. Graliśmy w drugiej połowie otwartą piłkę. Założenia taktyczne były takie, jakie były. I to wcale nie było proste dla zespołu Wisły przejść nasze ustawienie taktyczne. I tutaj jest pan w błędzie, twierdząc, że Olimpia grała głęboko cofnięta. Tak wcale tak nie było.
Przed momentem Wisła Płock zremisowała z Olimpią Elbląg 1-1. W bramce Wisły Płock po raz pierwszy stanął Boris Paskowicz, który jest właśnie ze mną. Jak pan ocenia swój debiut między słupkami w Wiśle?
No tak jak oceniam, na to są drugi, na to jest trener, na to są media, działacze, no ale myślę, że to w pierwszej połowie to wyglądało przyzwoicie i szkoda bramki, no bo jakbyśmy wygrali 2-1, tak by byłem bardzo zadowolony, ale jak jest remis, no to niestety nie jestem z tego wyniku zadowolony na pewno.
A czy czuje się pan już zgrany z obroną, z zawodnikami? Czy rozumiecie się na boisku, czy jeszcze są jakieś takie kłopoty właśnie w komunikacji na boisku?
Generalnie już mam coś odegrane, już się wiem przystosować, bo jeszcze ja ich tak troszkę ustawiam tych zawodników. No i myślę, że dalej to będzie lepiej, no bo było widać, że już w tym meczu jakiś strzałów dużych Elbląg nie miał. I chyba właśnie to było najważniejsze. No i my jeden czy dwa strzeli zostawili tych z Elbląga wystrzelić właśnie przy kontratakie, gdzie my mali chłopaki zadanie, że kto tam ma stać, którzy mali przerywać akcje właśnie po takich zagraniach. No i się z tego nie wywiązali i niestety straciliśmy z tego bramkę.
Jako że jest pan nowym zawodnikiem Wisły, to jeszcze tylko zapytam ogólnie o atmosferę w drużynie. Czy dobrze się panu trenuje w Wiśle Płock?
No na pewno chłopcy przyjęli tutaj bardzo dobrze i już tylko wyniki wygrane do tego brakuje i będzie jeszcze, jeszcze lepiej.
W takim razie tego życzymy.
Okej, dziękuję.
Dziękuję. Ze mną jest teraz Damian Jaroń. Damian, poproszę cię o komentarz do dzisiejszego meczu.
No, co tu dużo mówić, no szkoda, że zremisowaliśmy ten mecz, bo mogliśmy go spokojnie wygrać. Mecz podobny do tego, który graliśmy w poprzedniej rundzie, gdzie też prowadziliśmy, a jedna głupia kontra i Olimpia strzela nam bramkę. Na pewno szkoda tych dwóch straconych punktów, bo na pewno lepiej by było, gdybyśmy tutaj zaczęli od 3 punktów, ale no nie możemy też się załamywać, jest jeden punkt i walczymy dalej. No, na razie o utrzymanie, a później będziemy walczyli o wyższe cele na pewno.
No tak, ale straciliście bramkę w zasadzie na początku drugiej połowy. Potem niestety nie udało się podwyższyć wyniku. Jak myślisz, czego zabrakło?
No, na pewno ta pierwsza bramka, znaczy bramka po przerwie podłamuje, prawda, bo traci się po wejściu, no czego zabrakło, no nie wiem, myślę, że już później tak byliśmy troszeczkę za bardzo rozsypani. W pierwszej połowie to super wyglądało, gdzie Olimpia wreszcie nie stwarzała sobie sytuacji poza stałymi fragmentami gry. W drugiej połowie już zrobiły się luki, dużo miejsca i łatwiej było kontrować zawodnikom z Olimpii.
Damian, powiedz jeszcze, bo jest pierwsze rozegrane spotkanie w tym roku. W trakcie przerwy dołączyli do Was nowi zawodnicy. Jaka jest atmosfera w drużynie? Jak tam się dogadujecie?
No troszeczkę dołączyło do nas obcokrajowców, ale na pewno atmosfera jest dobra i wszyscy się dogadujemy jakoś. Niektórzy po brazylijsku próbują już rozmawiać, ale wszystko jest ok i myślę, że razem stanowimy dobry zespół.
A jeśli chodzi o tę komunikację na boisku, to Rozumiecie się już całkiem dobrze, czy jeszcze macie takie, nie wiem jak to nazwać, ale czy macie jeszcze jakieś takie braki właśnie w zrozumieniu siebie wzajemnie na boisku?
Nie, no na pewno już nie, graliśmy sparingi, po to są właśnie te sparingi, żeby się zgrać jako zespół. Na pewno z każdym meczem będziemy bardziej zgrani, będziemy znali siebie już na pamięć. Ale no mówię, no z każdym meczem to przyjdzie.
Tego życzę dobrych wyników.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Panie prezesie, jakie wrażenia po ostatnim meczu z Olimpią Elbląg?
Niedosyt oczywiście. Mecz powinniśmy wygrać. Planowaliśmy zwycięstwo. Z przebiegu gry również tak to wyglądało, że ten mecz wygramy. Właściwie powinniśmy to zrobić w cuglach. Do przerwy już parę bardzo fajnych akcji, dobrych sytuacji, niewykorzystanych niestety i nie wiem dlaczego, bo w przerwie tutaj rozmawiałem z gośćmi klubowymi i każdy był wręcz zachwycony grą naszego zespołu, że tak to miało wyglądać. Pressing, właściwie goście w ogóle nie potrafili ze swojej połowy wyjść, a jak już wychodzili, to szybko się rozbijali tam o ten mur naszych stoperów, bardzo dobrze grających Radicza i Rafała Zembrowskiego i kilka konkretnych akcji nieprzypadkowych, bardzo fajna bramka, asysta Matara i Mozart zrobił to, na co liczymy. Także tutaj wydawało się, że nic nam się złego stać nie może. Natomiast druga połowa to już jest zagadka, że tak powiem, do przemyśleń dla szkoleniowca i dla zespołu, bo fizycznie wyglądaliśmy w dalszym ciągu dobrze, nie było problemów z kondycją. Natomiast coś się nagle zacięło, w dalszym ciągu atakowaliśmy, natomiast szły kontry, które po prostu nas, że tak powiem, zniszczyły. Taka sama bramka jak straciliśmy z Arką Gdynia, czyli nasz wrzut z autu i po prostu kontra. No to nad tym muszą tutaj popracować nasi zawodnicy i trener, bo tak być nie może. No ta druga połowa na pewno już w naszym wykonaniu gorsza. Jakieś tam przyczyny były, trener już ma swoje przemyślenia, rozmawiałem z nim, także na pewno wyciągnie wnioski z tego meczu i w następnym powinno już być lepiej. Także pierwsze koty za płoty, jeden punkt, z tego też również trzeba się cieszyć. Runda będzie jeszcze trwała, szybko to wszystko się będzie rozwijało, także mówię, myślę, że w następnym meczach będzie lepiej.
Panie prezesie, drugi trener Marek Końko jest na zwolnieniu. Kiedy możemy się spodziewać, że asystent wróci do pracy?
To znaczy, no w tym momencie ciężko powiedzieć jest, jak będzie z asystentem. Najprawdopodobniej Jedynym trenerem przy pierwszym zespole poza trenerem Muchińskim będzie do końca rundy trener Libor Pala.
Czyli zarząd nie planuje nikogo na razie zatrudniać na miejsce pana trenera Końko?
Nie, raczej nie mamy takiego planu. Trener Pala zajmuje się w tej chwili opracowywaniem meczów, analizowaniem poprzednich, także pomagają mu też zawodnicy starsi, których mamy w zespole, Artur Wyczałkowski, Ariel Jakubowski, także taka sytuacja na pewno pozostanie, no chyba że coś się nagle gwałtownego wydarzy, ale na dzisiaj taka sytuacja jest i ma być do końca sezonu.
Panie prezesie, na konferencji przed rundą wiosenną mówił pan o tym, że będzie można na stadionie napić się piwa w trakcie meczu. Kiedy będzie można po raz pierwszy kupić piwo na stadionie?
Tak, no planowaliśmy już to wprowadzić na meczu z teraz Olimpią Elbląg, natomiast no, my musimy mieć tutaj zgody sanepidu, policji, także w trakcie jesteśmy uzyskiwania tych zgód. Myślę, że nie będzie z tym problemów. Czekamy jeszcze chwilę i myślę, że już na mecz z Ruchem Radzionków w przyszłym tygodniu to piwko powinno się na stadionie pojawić. Mam nadzieję, że to też będzie zachęta dla fanów naszych, że sobie przyjdą sobie na stadion, oprócz tego, że obejrzą mecz przy, mam nadzieję, ładnej pogodzie, to jeszcze sobie wypiją małe piwko i będzie to przyjemne z pożytecznym dla każdego.
No właśnie, będzie przyjemne, ale czy zarząd nie boi się rozrabiających pod wpływem alkoholu kibiców?
Ja się osobiście nie boję, bo sam byłem i jestem kibicem i wielokrotnie uczestniczyłem w wyjazdach i w meczach u siebie również, także na pewno jakaś tam obawa jest, no bo wiadomo, że kibice to jest specyficzna grupa, która no, nieraz takie ma zachowania, których się nie przewidzi. Natomiast ja myślę, że tutaj rozsądek przeważy, że każdy sobie to piwko wypije jedno czy dwa i po prostu będzie to jakby dodatek do tego sportowego widowiska, które będą fundowali piłkarze. Także no wszystko w tej chwili jest w rękach naszych fanów. My dla nich coś takiego zrobimy. Oczywiście jeśli uzyskamy wszystkie zgody i teraz po ich stronie jest piłeczka, żebyśmy to mogli kontynuować, bo jeżeli coś się wydarzy, no to trzeba sobie zdać z tego sprawę, że zgoda na wprowadzenie alkoholu na stadion będzie cofnięta.
A czy jeszcze tak patrząc z drugiej strony, czy nie obawia się pan, że powiedzmy rodzice jakichś młodszych kibiców nie będą chcieli puszczać dzieciaki na stadion, bo wzbudzi się w nich takie myślenie, że na stadionie alkohol się leje, że nie jest to impreza do końca bezpieczna. Czy nie obawia się pan takiego myślenia wśród mieszkańców Płocka?
Może się pojawić, oczywiście, że to jest niewykluczone, że taka się obawa może pojawić, natomiast no, trzeba sobie zdać z tego sprawę, że żyjemy w XXI wieku i to są rzeczy normalne na zachodnich stadionach. W tej chwili już i w Polsce w Ekstraklasie jest wprowadzone to słabsze piwo o mniejszej zawartości alkoholu, także ja bym się tego nie obawiał. Jeżeli ma ktoś przyjść na meczu rozrabiać, to będzie rozrabiał bez względu na to, czy on wypije piwo na trybunach, czy nie wypije. Także Pewnie rodzice będą mieli jakąś obawę, ale no i tak pewnie przychodzą z dziećmi. Zobaczą, no to mówię, to wszystko w tej chwili będzie w rękach kibiców. Jeżeli oni będą potrafili się stosownie zachować, korzystając z tego alkoholu, z tej możliwości, które wprowadza ustawa, a wierzę, że będą potrafili, no to tu nie będzie żadnych problemów.
Skoro jesteśmy przy kibicach, to wiemy, że część fanów Olimpii Elbląg nie weszła na stadion. Czemu tak się stało? Do kogo należała decyzja? Może wyjaśnijmy też kibicom, do kogo należy decyzja o niewpuszczeniu kibiców przyjezdnych na obiekt sportowy.
Ja mówiąc szczerze, to tak do końca meczu nawet nie wiedziałem, że oni nie weszli w komplecie na stadion, bo otrzymaliśmy tutaj z ich strony, ze strony Olimpii listę niespełna 400 osób, które miały być na meczu, dlatego byłem zdziwiony w przerwie, że tych kibiców jest tak mało, około 200 na sektorze. Otrzymałem informację, że jakieś dwa autokary zostały zatrzymane w drodze do Płocka po trasie i z tego powodu nie dojechali. I ja jakby z tym przeświadczeniem byłem do końca meczu. Ja byłem po prostu zaaferowany meczem, bardzo przeżywałem to spotkanie, siedziałem tam na górze, na Jaskółce i po prostu nie wiedziałem, że coś tam się dzieje z drugiej strony stadionu. Byłem odcięty jakby od tych informacji. Dopiero później po meczu okazało się, że część kibiców była niewpuszczona, że zostało kilkunastu kibiców z Elbląga zatrzymanych. No z wyjaśnień tutaj kierownika do spraw bezpieczeństwa wygląda to tak, że ci kibice, którzy byli zatrzymani wcześniej, te dwa autokary dojechały do Płocka już po rozpoczęciu drugiej połowy, z tego co wiem. No i niestety doszło do tam jakichś nieprzyjemnych zachowań przy wejściu, że nie chcieli po prostu się dać wylegitymować, że zaczęli atakować bramę, że próbowali atakować ochronę. No zresztą było to opisywane szeroko przez media, nie chcę o tym mówić od początku, bo nie byłem świadkiem tych zdarzeń, także z tego powodu, no i tam duża ilość alkoholu, którą mieli, którą było widać, że spożyli. Też była przyczyną tego, że, no ale myślę, że gdyby tam panował spokój przy tym wejściu, to by zostali na sektor wpuszczeni, bo ja generalnie taką zasadę preferuję, że piłka nożna jest dla kibiców i każdy, kto przyjedzie na mecz, a zachowuje się w miarę poprawnie, powinien na ten sektor wejść, nawet jeżeli jest tam pod lekkim wpływem alkoholu, to nic się nie powinno wydarzyć, dlatego tutaj musiały być naprawdę bardzo ważkie przyczyny, że ochrona podjęła taką decyzję, żeby tych kibiców nie wpuszczać na sektor. No a później dalsze wydarzenia to już tylko wiem z relacji, że tak powiem, medialnych, że coś tam się działo, jakieś przepychanki drobne i kilkanaście osób zatrzymanych.
To jeszcze odnośnie legitymowania kibiców. Jak długo jeszcze kibice będą mogli wejść na stadion bez ważnej karty kibica?
Udało nam się jeszcze ten okres przejściowy przedłużyć, na szczęście, bo niestety nasi kibice nie są tutaj zbyt zmobilizowani do tego, żeby kartę kibica wyrabiać. No już nie wiemy, w jaki sposób mamy do nich dotrzeć. Wszelkimi metodami próbowaliśmy ich namówić do tego, żeby te karty wyrabiali. Przykład tego, co się dzieje, jak nie ma kart kibica, mieliśmy znowu przed meczem z Olimpią, gdzie kolejki bardzo długie, panie musiały spisywać dane z biletów, dane z dowodów, potem drukować bilety. Karta kibica to już jest zakodowana wszelka ilość danych potrzebnych do tego, żeby kibic mógł wejść na stadion, także to jest ułatwienie dla każdego. Jeszcze myślę, że przez kilka najbliższych meczów będzie można normalnie kupować bilety w kasach papierowe. Natomiast no, zachęcamy bardzo do tego, żeby te karty wyrabiać, bo tak jak powiedziałem, jest to dla wszystkich z wszechmiar korzystne.
A jeszcze zapytam, bo ostatnio u mnie w Płocku byli znajomi z innego miasta i wiem, że teraz weszliby na stadion, jeszcze te karty nie obowiązują. Natomiast już tak na przyszłość, może powiedzmy o tym, kiedy zaczną obowiązywać karty kibica, a przyjadą do nas właśnie goście z innego miasta, oni będą mieli szansę wejść jakoś na dowód właśnie, jako że no, nie są kibicami, ale powiedzmy pochodzą z innych miejscowości, gdzie nie mają pierwszoligowej drużyny, czy jeszcze grającej w wyższej klasie, czy takie osoby bez karty kibica przyjezdne będą mogły wejść na stadion?
Jeśli wejdzie karta kibica już, tylko karta kibica do obiegu, to takiej możliwości nie będzie. Po prostu no, będą te osoby musiały sobie zainwestować w tą kartę kibica po prostu kilka dni wcześniej, czy nawet dzień wcześniej zgłosić tutaj do naszego działu marketingu wniosek złożyć o kartę kibica i po prostu będą musiały te 10 zł zapłacić i tę kartę sobie wyrobić.
Mhm.
Tak jest zresztą w innych klubach. To, że Legia Warszawa ma 160 tysięcy kart kibica, to właśnie jest to, że mnóstwo kibiców tam przyjeżdża na jeden mecz, zobaczyć stadion, czy po prostu w gości, no ale muszą te karty mieć, także no niestety jak już karta wejdzie, to będzie to obowiązek dla wszystkich.
Przypomnijmy jeszcze, że karta kibica wyrobienie kosztuje tylko 10 zł.
Tak, jest to koszt 10 zł, karta kibica jest wyrabiana na 2 lata, także nie jest to wielki wydatek, procedura jest bardzo prosta, łatwo się z nią zapoznać na stronie internetowej Wisły, także jeszcze raz serdecznie zachęcamy do tego, żeby karty wyrabiać.
Wybiera się pan na mecz do Grudziądza?
Tak jest, wybieram się na mecz do Grudziądza, nie pamiętam już meczu, na którym nie byłem, wyjazdowego, w ogóle meczu Wisły, nie, mówiąc szczerze, to ciężko miałbym znaleźć w pamięci. Wybieram się oczywiście, serce już mi wali, jak tylko sobie o tym meczu pomyślę, kolejne bardzo ważne spotkanie, natomiast ja bym tutaj nie rozdzierał jeszcze szat, do końca sezonu mamy 13 spotkań, także tu się jeszcze może wiele wydarzyć. Ja w ten zespół wierzę, wierzę w zawodników, wierzę w trenera Pala i wierzę w naszych kibiców, że razem osiągniemy ten cel, który sobie założyliśmy, czyli to minimum utrzymania.
I tak zakończmy.
Dziękuję bardzo.